Chciałbyś poczuć się jak kierowca Bentleya? A może chciałbyś dorobić drugi pilot? Teraz masz taką możliwość. Wszystko za sprawą usługi kodowania kluczy samochodowych, którą oferuje Złota Rączka w Galerii Bursztynowej. Jeżeli chciałbyś dorobić nowy pilot lub masz dość swojego standardowego klucza samochodowego, bez problemu możesz wymienić go na nowy. Z dostępnej bazy pilotów i kluczy wybierz model, który Cię interesuje. Mercedes, Ford, Audi, a nawet Bentley. Procedura jest dosyć skomplikowana i wymaga czasu, ale efekt gwarantowany. Najpierw sprawdzamy częstotliwość naszego pilota. Następnie szukamy takiego, który nadaje na tej samej częstotliwości oraz ma zbliżoną liczbę przycisków. Na płytkę nowego pilota zostaje wygenerowany kod naszego pojazdu oraz częstotliwość, na jakiej ma pracować. Pozostaje włożyć płytkę wraz z baterią do pilota i sprawdzić częstotliwość. Na koniec pozostaje zakodowanie danego klucza do naszego pojazdu. W zależności od marki samochodu, kodowanie odbywa się za pomocą specjalnego urządzenia. Nasze auto musi rozpoznać zakodowany klucz tak jak oryginalny. Kilka kliknięć i gotowe. Tak powstał nowy lub dodatkowy pilot do naszego auta. Zapraszamy do salonu Złota Rączka w Galerii Bursztynowej.